Man City zesrało się metr przed kiblem, czyli czas na dzisiejszą rakietę. Środek tygodnia i grad bramek w Premier League. Man City wypuszcza dwubramkowe prowadzenie w ostatnich 10 minutach meczu i remisuje 2-2 z Brentford. Chelsea w 95 minucie ratuje punkt z Bournemouth, a Liverpool remisuje 1-1 w meczu na szczycie tabeli z Nottingham Forest. Dużo działo się także w lidze niemieckiej. Frankfurt oraz Wolfsburg wygrywają swoje mecze 4-1 oraz 5-1. Kiel wygrywa z Borussią Dortmund 4-2, mimo czerwonej kartki po bestialskim faulu Lewisa Holtby'ego, a Bayer Leverkusen skromnie, ale pewnie wygrywa 1-0 u siebie z Mainz. W lidze włoskiej mieliśmy mini remontadę AC Milanu, które przegrywając 1-0 z Como wychodzi 2-1 na prowadzenie. 1-1 także w meczu Atalanty z Juventusem. Juventus osiąga 13. remis w tym sezonie, a to oznacza, że mają dalej 0 porażek na 20 meczy. Ruszyła maszyna także na rynku transferowym. Kvaratskhelia, tak jak donoszono, zamienia Napoli na PSG za 70 milionów. Z PSG odchodzi Kolo Muani, który wędruje do Juventusu, a Malen z Borussii Dortmund przenosi się do Anglii, do Aston Villi. Dzisiaj Arsenal Tottenham do jutra na elo.